Siemano, z tej strony Siwy z ekipy Silent Impact. Chcieliśmy Wam dzisiaj zaprezentować no, nasz pierwszy produkt tak naprawdę, który stworzyliśmy już pół-, półtora roku temu. Jest to tłumik, który łączy ze so-, sobie tak naprawdę różnego rodzaju rozwiązania e, marek, które mają już tak naprawdę duże generalnie na rynku powodzenie. E, System flow ograniczony w około pięćdziesięciu procentach, dzięki czemu też uzyskaliśmy bardzo fajne tłumienie, ale dzięki tej pięćdziesięcioprocentowej właśnie przepuszczalności gazów, no jak widać na M K osiemnaście nie będzie aż tak mocno wiało w twarz, więc można się do tego bardzo fajnie zaadoptować. No zresztą zobaczcie sami, jak to pracuje. Oczy całe. <laughs> Generalnie jestem bardzo zadowolony. Bardzo fajnie balansuje się generalnie też z, z tym kalibrem, więc pięć pięćdziesiąt sześć, siedem sześćdziesiąt dwa, za chwilę Wam pokażemy, jak to dokładnie wygląda. E, W siedem sześćdziesiąt dwa jest kilka modyfikacji w środku, natomiast pięć pięćdziesiąt sześć jest naszym, można powiedzieć, najlepszym wyrobem na ten moment i na, niedługo możecie spodziewać się fajnego dropa, który będzie gdzieś tam ogłoszony w mediach społecznościowych. Zapraszamy i do zobaczenia na strzelnicy. Słuchajcie, mini jack, krótka lufa, kaliber siedem sześćdziesiąt dwa, prezentuje się następująco. Generalnie wszystkie powierzchnie tłumików są malowane farbą Cerakote. Jest to farba ceramiczna wytrzymująca bardzo duże temperatury, więc nie musicie się martwić o to, że z tą farbą cokolwiek się będzie działo. No a strzela się tego, z tego generalnie znakomicie. I już Wam to demonstruję. Pozdrawiamy, ekipa Silent Impact.